A na postach wrzucam przedpremierowe odcinki. Zacznie w odcinku z reakcji na "Dwita wylałam do kranu. Znaczy lecak. "Dwita wylałam do kranu już był. Czekamy na piosenkę. O dobro! Patrzcie widzowie, jest. Zachody słońca, kiedy horyzont jest żółty Wykopałem trochę złota i to nam wystarczy, to dla moich kumpli Potrzebny jest tobie wynalazek, no to coś wymyślę, jesteś moim bratem Komputery, auta i kamery, nubek, nie dowiesz, że ja to potrafię Jeśli czegoś ci brakuje, to się tym zajmuję, po to przecież noszę plecak Jeśli otaczają cię potwory, no to trzymaj koksa, to nie czas mia. W takim młodym wieku inżyniera Robię to dla moich ludzi, których kocham A nie po to, żeby zdobyć medal tak zawsze na plecach mam go Wystarczy tylko Bo mi plecak i mogę uciekać stąd Już jako dzień Ciągnie z niego coś więcej niż kilo, coś więcej niż ty ale pochopnie, by zobaczyć świat. Jak zgaśnie, to nic się nie martw W jest węgiel. Kilka patyków i enchant, mamy co chcesz. Dosłownie wszystko. Broń na stwory, super towarzystwo. Duże domy już nie patrzę w przyszłość. W moim świecie jestem ciekawy. gdy się ze mną jak idziemy w teren. Mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierze. Zawsze na plecach mam go Wystarczy tylko mi plecach I mogę uciekać stąd Już jako dzieciak Plecach, mapa i koc Kompas mi wskazuje drogę Odnajdziemy nowy lot Ja i mój plecach na plecach mam go Plecach na plecach mam go Plecach na plecach mam go To Odkryj Helmans, bogaty smak, wyjątkowo kremowy Babylon Junior 3 wspiera odporność, rozwój Biblia. mózgu i rozwój poznawczy twojego dziecka Ptysiolandia Napisałam! Gdzie to napisałam? Na Kocham te zachody słońca, kiedy horyzont jest żółty. Wykopałem trochę złota i to nam wystarczy. To dla moich kumplów.